Witajcie moi drodzy, nagrywa się? Nagrywa się, dobrze. Pchlica, pchle nasienie to inne określenie babki płesznik na polskich ziemiach. Jak zaoszczędzić na papierze toaletowym? Tytuł trochę przewrotny, ale gwarantuję Wam, że dobrze nawiązuje do tego, o czym będziemy tu mówić. Oczywiście dzisiaj głównym bohaterem jest babka płesznik. I o niej, moi drodzy, kilka słów, także pokażę Wam, jak sobie wykorzystywać tego typu nasionka, żeby właśnie zaoszczędzić między innymi na papierze toaletowym, bo tak naprawdę zaoszczędzimy na wielu innych rzeczach, po prostu dbając o nasze zdrowie, kiedy stosujemy właśnie tego typu nasiona. Więc co takiego ma ta babka, że jest w stanie sprawić, iż zaoszczędzimy na papierze toaletowym? No mianowicie, tak jak siemię lniane, które bardzo dobrze jest przez nas znane, zawiera śluzy. Te śluzy, jeżeli spełnią swoją rolę, jeżeli zostaną poddane odpowiedniej obróbce, sprawią, że to, co wydalamy, wyjdzie tak płynnie, tak bezproblemowo, że papier toaletowy w ogóle nie będzie nam w tym momencie potrzebny. Na pewno zdarzyło Wam się nieraz, że taka sytuacja zaistniała, ale nie zwracaliście pewnie uwagi, dlaczego tak się stało. Być może właśnie w tym czasie przyjmowaliście różnego rodzaju śluzy, które Wam w tym pomogły. Raczej przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że ten papier mimo wszystko używamy, ponieważ no, prawdopodobnie jest to związane z tym, nie chcę mówić, że na pewno, ale sposób naszego odżywiania sprawia, że nasz kał nie wygląda zbyt efektownie. On powinien w zasadzie zrobić plum, dać nura i po sprawie. Natomiast często oprócz tego, że jest potrzebny papier, po wypróżnieniu to jeszcze szczotka do czyszczenia klozetu. No tak to niestety wygląda, ale to jest tylko i wyłącznie z powodu tego, jak się odżywiamy. Tak więc zmiana odżywiania lub wspomaganie się też takimi suplementami właśnie jak babka płesznik może nam w tym pomóc. I teraz zastosowałem dwie opcje dla osób takich ortodoksyjnych, które uważają, po części słusznie, że tego typu nasion nie powinno się gotować, tak jak siemię lniane, które też nie powinno się gotować, ale które można poddać jakiejś temperaturze w miarę wysokiej, no, która jednak musi wydobyć te śluzy. Pamiętajmy również, że nasz organizm 36,6 wewnątrz naszego ciała ta temperatura może być w jednych miejscach wyższa, w innych niższa, ale mimo wszystko jest ona cały czas zbliżona do 40 stopni. Więc nie panikujmy. Natomiast dla osób, które mimo wszystko uważają, że ta wysoka temperatura nie jest wskazana, zrobiłem dwie próby, tak żeby Wam to pokazać. 70 stopni woda i 50 stopni woda. I tak, tutaj mamy 70 stopni wodę Za chwilę będzie woda 50 stopni mająca i zobaczycie sobie mniej więcej wizualnie, jaka jest różnica. Różnica jest niewielka, natomiast widać, że przy tej wyższej temperaturze tych śluzów wydobyło się więcej. Należy zalać w ogóle nasiona wodą, wymieszać, przykryć, zostawić na 15-20 minut, to zależy od temperatury, tak żeby wypić ciepłe czy letnie po prostu te nasiona z tą wodą. Dobrze jest również przed wypić na przykład pół szklaneczki wody, a także przygotować się na to, że po takim wypiciu takich nasion ze śluzem, no też trzeba wypić szklankę, dwie wody w niewielkim odstępie czasu. No i w ciągu dnia również popijamy, ale to oczywiście wiecie. Co jest też ważne, bardzo zresztą ważne, śluzy powodują, że w naszym organizmie wytwarza się filtr, tworzy się filtr na układzie pokarmowym przez kilka godzin, nawet do 4, ale załóżmy, że 2-3 godzinki. To jest taki czas, kiedy nie powinniśmy w tym czasie przyjmować żadnych lekarstw, żadnych suplementów. W zasadzie nawet nie powinniśmy jeść, ponieważ wchłanialność wtedy substancji odżywczych dla nas będzie znikoma czy po prostu niewielka. Więc szkoda energii, czasu i pieniędzy na to, żeby marnować to w tym czasie. Dobrze sobie wstać rano, przygotować się, wypić taką szklaneczkę, wcześniej popijając wodą, później wodą i za 2 godziny zjeść sobie śniadanie na przykład. I zobaczycie, moi drodzy, zobaczycie, jeżeli nie od razu, to może po 2 dniach, że wasza defekacja po prostu będzie dużo przyjemniejsza, a właśnie może się okazać, że papier toaletowy w zasadzie będzie zbędny. I to jest bardzo dobra dla nas opcja. W ogóle jakie są wskazania, może jakie przeciwwskazania? Na pewno przeciwwskazaniem jest to, jeżeli mamy zamiar sobie robić w niedługim czasie kolonoskopię, wtedy wyniki będą zaburzone, widzialność nie będzie dobra, więc kilka dni przed nie stosujemy ani siemienia, właśnie ani babki, żadnych śluzowych produktów. Natomiast bardzo wskazane jest to wtedy, kiedy mamy hemoroidy, kiedy guzki krwawnicze przy wydalaniu kału pękają, no to babka płesznik świetnie łagodzi wydalanie i wtedy no, chronimy się bardziej. Natomiast także przy krwawieniach nie, siemię, <laughs> babka, ogólnie śluzy wciągają też krew, więc absorbują i zapobiegają w ogóle krwawieniu. Także kobiety w ciąży, jeżeli są problemy z wypróżnianiem, to stosowanie tego typu zabiegów jest bardzo wskazane. I co ciekawe, tego typu produkty, właśnie jak babka płesznik, mają fajną zaletę, że one regulują wypróżnianie. Że jeżeli ktoś ma zatwardzenie, to wtedy wypróżnianie jest łatwe, to jest jedna rzecz, ale także kiedy jest biegunka, kiedy są biegunki różnego rodzaju, regulują te śluzy, wchłaniając te rzadkie substancje, w odpowiednim czasie spowodują dobre wypróżnienie. Nie będzie biegunki, będzie wypróżnienie prawidłowe. To jest tak zwana regulacja. Czyli działa i w jedną, i w drugą stronę, w zależności od tego, co się dzieje. Więc powiedzieliśmy sobie o popijaniu babki, tylko nie mielonej, tylko w całości, Wodą. Czyli chcemy wykorzystać, wydobyć śluzy. To jest jedna rzecz. Druga opcja to jest to, że możemy pozyskać błonnik. Mielimy sobie takie nasionka, dodajemy do pożywienia, nie trzeba tego dużo dawać i mamy dzięki temu również błonnik. No i oczywiście trzecia opcja to jest tłoczenie oleju. Około 10 do 13% możemy wykorzystać te nasiona, jeżeli oczywiście są dobrej jakości i jeżeli są dobrze przechowywane, to 10% oleju bardzo wartościowego dla nas możemy pozyskać. Więc mamy takie, moi drodzy, przynajmniej trzy opcje wykorzystania babki płesznik, które oczywiście ograniczają zużycie papieru toaletowego, ale także działają na nas prozdrowotnie. Z pewnością, moi drodzy, polepszy Wam się wygląd Waszej skóry. Także błonnik, który znajduje się w babce, pozytywnie wpływa na pewne szczepy bakterii w przewodzie pokarmowym i także jest jak gdyby substratem dla tychże bakterii. Jest także pomocny przy tworzeniu się innych bakterii dla nas korzystnych, więc warto. Również babka ma takie właściwości, że osoby, które mają nadwyżkę cukru, po prostu ten cukier się reguluje, nawet o 10-12% jest w stanie nam się fajnie wyregulować. Obniżamy też cholesterol, stosując babkę. Badania pokazują, że o kilka, kilkanaście procent możemy sobie ten cholesterol zły ograniczyć, więc jak najbardziej działa to dla nas na plus. Babka płesznik dodatkowo zmniejsza ryzyko wystąpienia chorób układu pokarmowego ze względu na to, że ma dużą zawartość błonnika i dzięki czemu efektywnie redukuje poziom glukozy we krwi, zmniejszając także zawartość cukru w moczu. A co bardzo istotne, redukcja glukozy nie ma związku ze wzrostem poziomu insuliny, dlatego stosowanie babki płesznik nie powoduje wzrostu ryzyka wystąpienia chorób serca czy tam wylewu krwi do mózgu, albo też nadwagi. No i w ogóle, moi drodzy, babka płesznik, kiedy chcesz się odchudzić troszeczkę, jak najbardziej jest Ci wskazana, jest dla Ciebie. Bardzo Wam, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Polub ten film, udostępnij, subskrybuj kanał, jeżeli tego nie robisz. Tam na dole jest czerwony prostokącik, kliknij w niego. Ja Wam bardzo dziękuję, także zapraszam, zapoznawajcie się z informacjami pod filmami. Tam jest też odnośnik do tego, żeby mnie wspierać, a już powstaje nowy kanał dla osób, które właśnie to robią, ale o tym też niebawem. Dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.